Dzień dobry. Jestem dzisiaj z lewkonią. Mam piękne kwiaty lewkonii. Producent podaje, że jest piękny zapach. No, są to po prostu fantastyczne rośliny, które warto mieć w swoich ogrodach. Jeżeli macie miejsce na coś takiego jednorocznego, co będzie dorastało do wielkości pięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów i kwitło nam na przełomie czerwca i sierpnia, to polecam lewkonię. Ja mam niewielką doniczkę, to jest chyba P siedem, oznaczoną oczywiście lewkonia, w środku ziemia uniwersalna do siewu i pikowania. Mocno to podleję, nie będę żałowała wody, mam przesuszone podłoże. Czekam, aż podłoże nasiąknie wodą, może się przelewać, tu jest mokro, wysiewam też inne rośliny, tak się czasami zdarza. Nasiona lewkonii nie są wcale takie małe. Jakbym miała powiedzieć, co mi przypominają, to powiedziałabym, że nasiona pomidorów. Są podobne do nasion pomidorów, ale troszkę mniejsze. Wysieję dużo, chciałabym mieć dużo tych roślin, ale nie wiem, jaką będą miały zdolność do kiełkowania, więc nie żałuję i posypę tutaj naprawdę sporo. Oczywiście moglibyście wysiewać do pojedynczych komórek multiplatów, takich małych doniczek, ale macie tyle miejsca na parapetach? Bo ja nie mam, a zaaranżowałam na sadzonki wszystkie możliwe parapety, jakie po prostu posiadam. Nasiona posiane. Widać? Widać. Fajnie wyglądają, bo ładnie się odznaczają na tle ciemnej ziemi i widzimy, jak są rozmieszczone. Możemy sobie ewentualnie palcem poprawić. Ja większość roślin sieję zbiorowo do jednych doniczek, a później pikuję, kiedy urosną, bo po prostu nie mam tyle miejsca, żeby ustawiać pojedyncze komórki z wysianym jednym ziarenkiem, bo ja bym musiała chyba, nie wiem, wszystkim sąsiadom parapety zająć. Przysypę to troszkę ziemią, ale nie dużo. Pół centymetra to będzie maks. Chodzi mi o to tylko, żeby po prostu lekko zasypać. Troszkę. Palcem przygniotę, żeby podczas podlewania nasionka nie wcisnęły się głęboko w podłoże. I lekko z wierzchu. Lewkonia jest wysiana. Lewkonię będę później pikowała i wysadzała ją do gruntu. Ła, się przykleiło. Wysadzała do gruntu w drugiej połowie maja. Oczywiście możecie wysadzić nawet w pierwszej połowie maja. Musicie obserwować po prostu pogodę. Bardzo często zdarza się tak, że ostatnie przymrozki są u nas jeszcze w okolicach dwudziestego maja, a czasami nawet do końca maja i dopiero czerwiec jest takim bezpiecznym, spokojnym terminem. I jeżeli macie więcej sadzonek i no nie zależy Wam na wszystkich, jesteście w stanie jakieś poświęcić, to wysadźcie sobie do próby w jakimś osłoniętym od wiatru miejscu, a jeżeli nie macie i boicie się, <laughs> że coś się mogłoby stać z tą waszą lewkonią, no to polecam, żeby się wstrzymać. Lewkonię będziemy uprawiali. Ja będę uprawiać w tej doniczce, aż pokażę przynajmniej pierwszą parę, parę liści właściwych. Później zostanie przepikowana do osobnych komórek około takiej wielkości i w takiej wielkości doniczce wytrzyma już do momentu wysadzania. A wysadzać będę do ziemi takiej żyznej, takiej dosyć próchniczej. Lewkonię możecie uprawiać na kwiat cięty, po prostu stosować na rabatach i możecie ją też pędzić na wiosnę. Ona się bardzo, bardzo do tego dobrze nadaje. Rośliny nie są wysokie. Ta wysokość pięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów sprawia, że mogą być stosowane jako takie rośliny na przykład drugiego piętra na rabacie, czyli zaczyna nam się rabata, obwódka, tu lewkonie i tu na przykład, nie wiem, dalie, kany albo coś innego takiego wysokiego. Oczywiście możecie znaleźć też miksy kolorów albo inne kolory, ale ja w tym roku planuję czerwony ogród, więc wybieram czerwone lewkonie. Lewkonie możecie wysiewać tak, jak podaje producent, nie widać. W marcu i w kwietniu pod osłony. To jest taka ikona osłony, co oznacza, że po prostu nie wysiewamy tego gdzieś do gruntu i nie zostawiamy teraz na dworze, bo właśnie zbliżają nam się przymrozki, nawet do minus sześciu, siedmiu widziałam, tylko trzymamy w miejscu, w którym będzie ciepło, a później hartujemy. O tym też pamiętamy. W lewkonie, tak jak wszystkie inne kwiaty, inne rośliny, nie przenosimy z takich cieplarnianych warunków plus dwadzieścia, powiedzmy trzy do plus dwa, a w nocy <laughs> nawet minus od razu, tylko trzeba to oczywiście hartować. Kto wysiewa lewkonię, daje znać. Kto kiedykolwiek uprawiał lewkonię i ma w tym doświadczenie, też daje znać, co robił, żeby pięknie mu kwitły te kwiaty i co było problemem w uprawie lewkonii. A tymczasem do usłyszenia.